Przechodzenie przez kryzysy życiowe czyni nas zatem bardziej ludzkimi, współczującymi, akceptującymi i rozumiejącymi siebie samych oraz innych. Nie musimy już dłużej oddawać się negatywnemu ocenianiu innych ludzi i siebie. Czytam właśnie techniki uwalniania z książki to Davida Hawkinsa. Poradzenie sobie z kryzysem daje mądrość i niesie korzyści na całe życie. Lęk przed życiem jest tak naprawdę lękiem przed emocjami. Nie boimy się konkretnych wydarzeń, lecz naszych odczuć z nimi związanych. Gdy tylko przejmiemy dowodzenie nad swoimi uczuciami, lęk przed życiem się zmniejszy. Odczujemy wówczas większą pewność siebie i będziemy gotowi podjąć większe wyzwania, ponieważ będziemy pewni, że poradzimy sobie z ich emocjonalnymi konsekwencjami, jakakolwiek one będą, ponieważ strach jest podstawą wszystkich zahamowań. Opanowanie strachu oznacza odblokowanie całych obszarów życiowego doświadczenia, które do tej pory unikaliśmy. Więc jako przykład tutaj podany jest mężczyzna, który skutecznie poradzi sobie z kryzysem spowodowanym utratą pracy. Nigdy więcej nie doświadczy już tego lęku. Będzie natomiast bardziej kreatywny w następnej pracy, gotów podjąć konieczne ryzyko, aby odnieść w niej sukces. Zacznie dostrzegać, że ten natarczywy lęk przed utratą pracy w przeszłości drastycznie ograniczył jego osiągnięcia i sprawiał, że zachowywał się bojaźliwie i ostrożnie, przez co był ustępliwy i czołobitny wobec przełożonych, za co zapłacił poczuciem obniżenia własnej wartości.